Starostwo Powiatowe w Wałbrzychu chce wypracować jeden z najwyższych standardów obsługi w Polsce. Dlatego jako trzeci urząd na Dolnym Śląsku i jeden z trzydziestu w Polsce wziął udział w pilotażowym projekcie pod nazwą Równość standardem dobrego samorządu, zarządzanym przez Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji.
Starostwo Powiatowe w Wałbrzychu przystąpiło do projektu Równość standardem dobrego samorządu po to, aby jeszcze bardziej podnieść standard obsługi klientów. Jest to pilotażowy projekt, do którego przystąpiły jeszcze dwa urzędy na terenie Dolnego Śląska i znaleźliśmy się w gronie trzydziestu urzędów w Polsce.
Efekty, jakie Starostwo Powiatowe chce poprzez program uzyskać, to przede wszystkim wypracowanie standardu indeksu ludności, inaczej mówiąc zasad, które powinny być przestrzegane w ramach usług publicznych.
Dzięki przystąpieniu do tego projektu jeszcze lepiej będziemy obsługiwali klientów, którzy przychodzą do naszego urzędu. Co to znaczy równość standardem dobrego samorządu? Chodzi o wyrównywanie i równą obsługę bez względu na wyznanie, religię, pochodzenie, płeć i tak dalej. Oczywiście my na co dzień nie różnicujemy klientów i obsługujemy ich tak samo. Niemniej jednak znalezienie się w tej prestiżowej trzydziestce tych urzędów, które chcą jeszcze podnieść standard obsługi, jest dla nas ogromnym wyróżnieniem, ponieważ projekt jest to projekt międzynarodowy prowadzony przez stowarzyszenia z Finlandii, z Włoch, przez Uniwersytet Włoski, ale także pod patronatem Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji.
Jednak jakie korzyści będzie miał przeciętny mieszkaniec powiatu wałbrzyskiego z wdrażanego programu?
W momencie, kiedy przyjdzie do urzędu i zostanie obsłużony, to będzie miał pewną kartę, którą będzie mógł wypełnić i napisać, czy faktycznie te wszelkie standardy europejskie, bo mówimy już o dorównaniu do obsługi europejskiej, zostały w naszym urzędzie zachowane. My jednocześnie stworzymy sobie taki system, czyli jak gdyby krok po kroku, jak należy obsługiwać, aby nie daj Bóg ktoś nie poczuł się w jakikolwiek sposób dyskryminowany. Jednocześnie stworzymy sobie indeks, czyli taki sposób własnej kontroli, czy faktycznie obsługujemy klientów na najwyższym poziomie. Ja tylko dodam, że to jest jak gdyby pilotażowy nowy program Starostwa Powiatowego i to nie jest pierwsza rzecz, do której jako pierwsi w Polsce przystępujemy, ponieważ w dwa tysiące drugim roku uzyskaliśmy certyfikat I S O też jako jeden z pierwszych urzędów w Polsce.
Oprócz Starostwa Powiatowego w Wałbrzychu w projekcie z terenu Dolnego Śląska bierze udział jeszcze Urząd Miasta w Jeleniej Górze i Urząd Miasta w Piechowicach.